Sąd umożliwi Państwu na nagrywanie dźwięku i obrazu, także za chwileczkę zostanie ogłoszony wyrok. Proszę stojąc wysłuchać wyroku. Już może macie Państwo uruchomione wszystkie rzeczy, dobrze. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie o sygnaturze akt 7 SA WA 1470/23 Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie w składzie tu obecnym po rozpoznaniu na rozprawie w dniu dzisiejszym sprawy ze skargi gminy miasta Olsztyn na decyzję ministra kultury i dziedzictwa narodowego z dnia 17 maja 2023 roku o odpowiednim znaku jak w decyzji w przedmiocie nałożenia obowiązku usunięcia pomnika oddala skargę. Proszę usiąść, sąd przedstawi krótkie motywy rozstrzygnięcia.
Dokonując kontroli sądowo-administracyjnej zaskarżonej decyzji, należy stwierdzić, że jest ona zgodna z prawem, spełnione zostały przesłanki z artykułu 5b ustawy o zakazie propagowania komunizmu. Zostało przeprowadzone prawidłowo postępowanie dowodowe. To postępowanie dowodowe zostało jeszcze uzupełnione na etapie postępowania odwoławczego z przyczyn, które zostały wskazane przez pełnomocnika strony skarżącej, a też związane z kontrowersją wokół całej tej sprawy. To postępowanie w ocenie sądu zostało przeprowadzone w sposób staranny. Tak naprawdę jeśli chodzi o naruszenie przepisów postępowania, tutaj szczególne znaczenie ma artykuł 5a ustęp 3 punkt 3, bo to jest tak naprawdę zarzut, do którego sprowadza się skarga, a mianowicie, że zachodzi wyjątek, który nie pozwala zastosować artykułu 5b. Chodzi mianowicie o to, że pomnik ten został, w ogóle zostały spełnione te wyjątki, ale szczególnie ten wyjątek właśnie z punktu trzeciego. Jeśli chodzi o te wyjątki pozostałe, tutaj trafnie organ wskazał, że jest wystawiony na widok publiczny, nie znajduje się na terenie cmentarza, innych miejsc spoczynku, nie został wpisany do rejestru zabytków. No i kwestia jest właśnie, czy został wystawiony na widok publiczny w ramach działalności artystycznej, edukacyjnej, kolekcjonerskiej, naukowej lub podobnym charakterze w celu innym niż propagowanie ustroju totalitarnego. No tak postawione pytanie należy odpowiedzieć w sposób negatywny. On został wystawiony na widok publiczny wyłącznie w celu propagowania ustroju totalitarnego, co wynika z całego postępowania dowodowego. Taka jest też wymowa tego pomnika. W tym celu on został postawiony, zamówiony, została zawarta umowa, tak też został skonstruowany w swojej warstwie zewnętrznej również.
To ma symbolizować zniszczenie częściowe tego pomnika poprzez usunięcie sierpa i młota. Nie zmienia tutaj jakby wymowy całego pomnika. Sam fakt, że jest on takiej oceny nie może zmienić w żaden sposób to, że został sporządzony przez wybitnego rzeźbiarza, projektanta pod jego nadzorem Ksawerego Dunikowskiego. Te ewentualne walory artystyczne, one nie mogą przesłonić wymowy historycznej tego dzieła, a tą wymową było gloryfikowanie Armii Czerwonej, propagowanie ustroju totalitarnego, zafałszowanie historii i tutaj to jednoznacznie wynika z przebiegu postępowania dowodowego. Należy również wskazać w ocenie sądu, że nie było podstaw do... No nie pojawił się ponownie, ale pod rozwagę został oceniony ten poddany wniosek o zawieszenie postępowania w ocenie sądu. Nie było podstaw, ta sytuacja jest troszkę inna niż w orzeczeniu, o którym mowa z maja 2023 roku. Tutaj mamy ostateczną decyzję, ostateczne postanowienie IPN-u. To po pierwsze, które nie zostało zaskarżone, ale nie zostało na razie uchylone przez Wojewódzki Sąd Administracyjny w innym postępowaniu, więc a w tamtej sprawie było inaczej, tak, było uchylone. Po drugie, należy też podkreślić, że to postanowienie jest jednym z elementów materiału dowodowego, a nie tylko jedynym źródłem dowodowym, które znajduje się w aktach. Minister, a wcześniej wojewoda samodzielnie dokonali tej oceny. Dlatego w ocenie sądu nie ma podstaw do zawieszenia tego postępowania. To wszystko, jeśli chodzi o ustne motywy rozstrzygnięcia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za udział w rozprawie. Wyrok jest nieprawomocny, ale sąd nie poucza profesjonalnych pełnomocników o możliwości ewentualnego jego zaskarżenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.